Niech Pan obdarzy was pokojem. Święto świętych apostołów Filipa i Jakuba. I patron dnia dzisiejszego, Filip, zadaje dzisiaj bardzo piękne pytanie Panu Jezusowi. Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. I pytanie, i prośba, ale myślę, że taka prośba całej ludzkości, taka odwieczna prośba, żeby zobaczyć Boga. Chyba wszyscy ludzie wierzący wszystkich wieków, a może i wszystkich nawet religii, chcą zobaczyć Pana Boga, chcą doświadczyć Pana Boga, chcą mieć pewność swojej wiary, że Bóg jest, to jest pierwsza bardzo ważna kwestia, i potem kolejne, że jest blisko, że Go widzę, że nawiązuję z Nim relację, że jest Bogiem osobowym. I Pan Jezus odpowiada i mówi: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czyli Chrystus chce powiedzieć, że to wszystko, co On mówi, to jak działa, ale też byśmy powiedzieli to, jak wygląda, wszystko odzwierciedla Ojca. Czyli cała Jego misja i całe działanie to jest właśnie pokazać światu Boga. Dlatego może ta słynna ikona rublowa Trójca Święta, przedstawiająca trzy postacie, trzech aniołów siedzących przy stole, no właśnie jest tak ważna i tak istotna. Oni pozornie wyglądają tak samo, trochę się od siebie różnią, ale w jakiś sposób ten wielki święty i mistyk próbował pokazać, jak wygląda Trójca Święta, pokazać nam Boga. Pozornie nie widzimy tam żadnej różnicy między nimi, bo Chrystus chce powiedzieć, owszem, są trzy osoby boskie, jest Bóg Ojciec, jest Syn Boży, czyli Jezus Chrystus, i jest Duch Święty, trzy osoby, ale jednocześnie działają podobnie i podobnie się ludziom pokazują. Pewnie wyglądają inaczej, jeśli można mówić o jakimś Bożym wyglądzie, ale w działaniu dają nam to samo, czyli miłość Pana Boga. I znowu parafrazując słowa Pana Jezusa, które mówi do Nikodema, właśnie po to Bóg posłał swojego Syna na świat. Nie po to, żeby świat potępił, ale po to, żeby świat zbawił. Ale też po to posłał Bóg Ojciec swojego Syna na świat, żebyśmy mogli Go zobaczyć, żebyśmy mogli doświadczyć i żebyśmy mogli przekonać się o tym, że Bóg nas kocha i bardzo Mu na nas zależy. I kiedy patrzymy na pierwsze czytanie, widzimy, że to właśnie nieustannie ogłasza święty Paweł. Tym razem mówi do Koryntian.
Żebyśmy nie wierzyli na próżno, właśnie, czyli żeby nasza wiara nie była pusta, ale jednocześnie, żebyśmy mieli pewność tej wiary. Mówi, przekazałem wam na początku to, co przyjąłem, że Chrystus umarł zgodnie z Pismem za nasze grzechy, że został pogrzebany, że zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem i że ukazał się Kefasowi, a potem 12. Później zjawił się więcej niż 500 braciom równocześnie. Większość z nich żyje dotąd, niektórzy zaś pomarli. Potem ukazał się Jakubowi, tu mamy kolejnego patrona dnia dzisiejszego, później wszystkim apostołom. W końcu już po wszystkim ukazał się także i mnie. Cały czas ogłasza im kerygmat, czyli te podstawy wiary, tą dobrą nowinę o Bogu, który tutaj na tym świecie był, pośród nas, żył podobnie jak my, ale pokazuje nam też drogę do naszej prawdziwej ojczyzny. Ukazuje się, choć tylko byśmy powiedzieli wybranym, to jednak cały czas chce mówić, jestem tutaj z wami. Wszystko dzieje się zgodnie z Pismem, czyli z tym, co byśmy powiedzieli, daje Ojciec poprzez proroków, to co dał poprzez Mojżesza, to co daje poprzez psalmy czy inne księgi mądrościowe. Wszystko zostało zapowiedziane i wszystko zostało w Chrystusie zrealizowane. Możemy mieć dzisiaj taką tęsknotę trochę, że ukazał się 12, potem jeszcze tam było to spore grono 500 innych uczniów, też byśmy tak chcieli. Ale Paweł mówi już do Koryntian, którzy są w podobnej sytuacji jak i my. Również nie spotkali tutaj na ziemi Chrystusa, ale spotykają Go na modlitwie, spotykają Go na zgromadzeniu, kiedy są razem, bo Chrystus mówi, gdzie dwóch lub trzech będzie obecnych w imię moje, tam ja jestem. Spotykają się na Eucharystii. Święty Paweł bardzo dużo do Koryntian mówi o Eucharystii, jak ją sprawować, żeby była owocna i żeby była dobra i żeby faktycznie mogli doświadczać Chrystusa. Jest tutaj Chrystus obecny pośród nas. Cały czas realizuje tą prośbę Filipa, żeby się pokazać, żebyśmy mogli Go doświadczyć, żebyśmy wiedzieli, że jest z nami obecny. Nad tym wszystkim jest również obecny Duch Święty, który w jakiś sposób aktualizuje tą obecność Chrystusa i całe Jego zbawcze wydarzenia, który wlewa w nasze serca miłość Boga, żebyśmy wiedzieli, że On jest, choć nie widzimy Go tak oczami naszymi, nie doświadczamy wprost zmysłami, tak jak spotykamy się z innymi osobami, czy doświadczamy tego świata. Ale te 2000 lat chrześcijaństwa, 2000 lat tych, którzy uwierzyli, w sposób szczególny patrzymy na świętych, że oni mieli to doświadczenie bardzo realne i bardzo konkretne spotkania z Bogiem.
Świadczą o tym nie tylko ich słowa, ale też czyny i w jaki sposób byśmy powiedzieli te różne cuda. Nawet jak patrzymy na mistyków, to co oni przeżywali, chociażby patrzymy na stygmatyków, czyli widzimy, że Bóg tutaj działa, że oni sobie tego nie wymyślili, w jakiś sposób nie zrobili tego sami. Bóg realnie i bardzo konkretnie, i w jakiś sposób wyjątkowy w nich działał, cały czas pokazując, jestem tutaj. Choć ciągle jesteśmy w wierze, to znaczy przyjmujemy, że Bóg jest, wierzymy, że Bóg jest. On tutaj zsyła nam, byśmy powiedzieli, pewne okazje do tego, żeby w Niego uwierzyć, po to, żebyśmy kiedyś w pełni się z Nim spotkali. I wtedy to słowo Filipa się zrealizuje. Zobaczymy i Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Ale już tutaj z nami jest obecny i poprzez tą ziemię nas prowadzi, aby kiedyś wprowadzić nas w niebo, tam, gdzie już z Nim na zawsze będziemy i tam, gdzie Go w pełni zobaczymy. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.